Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii, nagrywany już z wyprzedzeniem, tak jak wam wspominałem, będę miał zarówno gości, a dokładnie w tym dniu, czyli we wtorek, kiedy macie ten odcinek, mam już gości, e, jak i mm, początek pracy, więc do soboty odcinki są nagrywane z wyprzedzeniem. Um, ruszamy dalej, ciemna strona portu Verdent, yy, część czwarta, wilkołaki. Idziemy znowu do detektywa, mam już dość chodzenia do tego detektywa, szczerze. E, I czekam, aż skończymy tę serię questów, żeby móc sobie robić kolejne. E, jak wyjdzie, zobaczymy. E, no. Co chwila słyszę jakieś dziwne dźwięki, ale gdzieś tam coś tam zahaczę nogą czy coś. E, no, moi drodzy, jest niedziela wieczór u mnie e, i humor nie jest popsuty. Poza tym, że muszę wstać jutro o czwartej albo czwartej trzydzieści w sumie sobie wstanę. Nie, o piątej muszę być już na stacji. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale, ale chyba na boisku szkolnym obok e, trwa jakiś meczyk. E, no, ale... O, i muzyczka się włączyła od razu. Od razu lepiej. E, ale wracając, e, o piątej... Oczywiście, że zginąłem. O piątej muszę być już e, po kumpla na stacji. O piątej rano. Więc jutro będę miał wyjątkowo produktywny początek dnia, bo ja strasznie lubię tak wcześnie wstawać. I dzisiaj się ucieszyłem, że przez przypadek mnie lokatorzy obudzili mm, o siódmej rano, jak się szykowali do wyjazdu, bo wyjechali na parę dni. Ale z drugiej strony... Z drugiej strony, jakby wiecie, pobudka o siódmej, pobudką o siódmej, ale jak się o piątej wstaje, o czwartej trzydzieści się wstaje. Nie no, o czwartej muszę wstać, kurde, ja sobie cały czas to kalkuluję w głowie. O czwartej muszę wstać, bo czwarta trzydzieści mogę wyjechać i być po niego. On przyjeżdża o piątej. I to jest w ogóle takie kombinowanie, ale z drugiej strony jakbym pojechał po niego autem. Mogę wstać sobie czwarta trzydzieści. piętnaście minut się ogarnąć, wykąpałem się już dzisiaj, więc jest spoko. I wtedy rzeczywiście e, czwarta czterdzieści pięć powiedzmy wyjechać i na piątą tam być. Ja jestem strasznie planerem, ja jestem typem planera, ja jestem osobą, która lubi mieć wszystko dobrze dopięte na ostatni guzik. Niekoniecznie, że wszystko sto procent życia muszę mieć zaplanowane, chociaż wiem już, co będę robił na emeryturze nawet, ale dobra. E, e, takim jestem typem człowieka, no wiecie, ja rozumiem ideę spontanu też jakby, więc żeby, żeby nie było. E, bo Moja była miała coś takiego, że strasznie lubiła mi wypominać, że ja w ogóle nie jestem e, spontaniczny i tak dalej. E, nie, je, jestem, tylko po prostu wiele rzeczy lubię robić e, jeden, zgodnie z prawem, a dwa, e, lubię mieć jednak e, konkretniejszy plan, bo powiedzmy teraz zapraszam gości, dwie osoby do mnie przyjeżdżają, z czego jedna już u mnie była parę razy, więc luźniej do tego podchodzimy, tym bardziej, że to moja wieloletnia przyjaciółka. A z gościem, z którym się, który też do mnie przyjeżdża, jutro właśnie, po którego będę leciał, znamy się od początku lipca, końcówki w sumie yy, czerwca, bo to jest gościu, z którym pracowaliśmy razem na pierwszym turnusie obozu w tym roku. No i jeszcze u mnie nie był nigdy i tak dalej. Jakby, no dobra, dwa, dwa tygodnie prawie spędziliśmy razem, ale to wiecie, to nie jest taki wielki poziom znajomości. Nawet nie wiem, czemu wszedłem nagle na temat poziomu znajomości. Ale no, będę mu pokazywał miasto i tak dalej. Kurde, już komar jakiś mi tutaj lata. Masz farta. Jakby tu był, to ja bym, ja, ja bym kurde polował, aż bym go upolował. A, a potem się dziwię, że budzę się cały pogryziony. Ja mam tak ręce pogryzione i nogi i w ogóle. Ja się potrafię o drugiej w nocy obudzić yy, i się drapać. I się, i się, i się, i się drapać po prostu, bo nie mogę już wytrzymać tych pogryzień. A okna mam co chwila jakieś domknięte i tak dalej, więc one nie mają prawa za bardzo sobie wlatywać. No dobra, teraz nie domknąłem okien. Ale ta lampa tutaj, która mnie doświetla, to nie świeci jakoś szczególnie mocno. Po tym odcinku sobie w ogóle domknę <laughs> te okna. Ale no, wracając, yy, kumpel yy, nie jest, nie znamy się jakoś bardzo długo i tak dalej. Yy, plus yy, on pierwszy raz będzie w Poznaniu, więc yy, chcę sobie rozplanować na przykład, jak ten czas spędzę, co nie? Więc yy, jak go będę oprowa- gdzie, co mu pokazać, jakie części miasta i tak dalej, więc myślę, że to akurat takie planowanie jest jak najbardziej na miejscu. Um, no i właśnie tak lubię sobie rozkminiać też właśnie, o której ja muszę się obudzić dokładnie, co do minuty jestem w stanie to sobie ogarniać, żeby yy, wyrobić się ze wszystkim na czas, bo ja strasznie nie lubię się spóźniać i strasznie nie lubię opóźnień, kiedy ja mam jakieś zobowiązania, powiedzmy. Jak wiem, że on będzie yy, u mnie, będzie w Poznaniu o piątej, to ja wiem, że yy, chcę o tej piątej go odebrać, a nie żeby jeszcze czekał na mnie i tak dalej. Więc no, bywa, bywa, bywa różnie. Kurde, o piątej to nawet nic nie będzie otwarte, żebyśmy wyskoczyli od razu na jedzenie czy coś. Słabo. Ale dobra. E, Asgard. Asgard, kurde, wyrzucają nas znowu do Asgardu. Czy oni naprawdę w Verdencie nie mają osoby, która zna się na dzikich zwierzętach? Naprawdę.
No i patrzcie, i mamy wracać do Verdentu. Już. Tyle. Specjalnie do Asgardu. Przecież to jest... Wyobraźcie sobie w ogóle logikę czegoś takiego, że idziecie do kogoś, macie zdobyć informację, a ten ktoś mówi, że macie płynąć na inny kontynent, czy na wyspy jakieś dalsze, żeby zdobyć informację i od razu wrócić. Czajcie coś takiego? To jest dla mnie trochę nielogiczne. Ale ja już wam mówiłem coś o tym, że tak jak chociażby chodzenie z końca miasta na, e, z końca miasta na koniec miasta, a potem wracanie, zamiast załatwienie wszystkich po kolei, jeśli mam kilku N P C-ów odwiedzić. I to jest takie... Ech. Nie jest to mój typ questów, tak szczerze. Znaczy, jak na obozach na przykład organizujemy jakiś czas z dzieciakom, no to robimy coś takiego, więc jakby pod tym kątem to rozumiem, ale tutaj tak naprawdę nie wiem, czy, czy, czym sobie gracze zasłużyli, żeby co quest tak ciorać ich, co nie? W te i we w te, w te i we w te. A gdzieś po drodze coś, nic. Wal się, gościu. E, idziemy do alchemika, zobaczymy, co nam powie. Mm, nie wiem w ogóle, o której zacząłem nagrywać, nie spojrzałem na zegarek. Wiecie co? Przydałby się zegarek. Przydałby się zegarek taki tutaj w Alkatrii, żeby gdzieś to się wyświetlał. Bo wiem, że administracja czasem pyta o, o kwestię tego, co, co byśmy w, chcieli zobaczyć. I wiem, że pod B możemy zgłaszać sobie takie rzeczy w propozycjach na panelu kontaktowym. Um, na panelu kontaktowym. I w sumie ja wiem, że i tak administracja mnie tu ogląda. Ale ja bym zaproponował takie, żeby nawet jako dodatek, tak jak w Margonem są dodatki, żeby móc zrobić, yy, zrobić, yy, włączyć sobie albo wyłączyć, albo żeby był na stałe gdzieś tu zegarek. To byłoby dość pomocne, szczególnie do nagrywania na tubę, bo jak zacząłem nagrywać w pełnym ekranie teraz od niedawna, to, to rzeczywiście nie widzę nic. Zatarty miecz, do, miecz dowódcy. Poproś kapitana straży portowej Verdent, aby rozesłał psy tropiące po okolicy. No dobra. Jeśli będziemy polować na wilkołaka. Idziemy do Marysi. Jak sytuacja wy- wygląda w okolicy? To jest, mam wrażenie, że troszeczkę taki odpowiednik, yy, nie jeden do jednego wiadomo, ale troszeczkę taki odpowiednik yy, i pewnie nie, za, nie w zamyśle tak było, yy, polowania na wampira w Margonem, w Ithan. Co jest ciekawe.
Ciekawe, ciekawe. Wiem, że to nie jest nawiązanie, no bo przecież może i porównana, porównywana jest ta gra do Margonem, no bo rzeczywiście wizualnie jest prawie, prawie to samo, ale, ale myślę, że administracja nie, nie ściąga z Margonem nic albo za wielu rzeczy. Pływ we krwi, port morski Verdent. I tutaj pójdziemy do tych kiełów, że tak to ujmę, um, które nam odblokują przejście, jak je podniesiemy, czy znikną, do skrzynki. W ogóle kieły, wow. E, powiedziałem kieły. Oglądałem sobie ostatnio, słuchajcie, oglądałem sobie e, wczoraj chyba, albo przedwczoraj, e, Strażników Galaktyki trzy, drugi raz, po kinie, po kinie pierwszy raz. Um, i, i tam, tam przecież był kieły. Nie żyje, co prawda, ale no. <laughs> Myślmy pozytywnie. Ej. A jest skrzynia, no, dalej jest. Ej, ale co, co, to, to nic nam nie zmienia? To nas nie przepuści? Ej, przykre. Muszę podejść, żeby zobaczyć, bo kurde, nie da się. Nie wiem, czy jeśli to, jeśli te kieły nie znikają, moi drodzy, mm, tym razem administratorzy, no to, to nie ma sensu ta skrzynka jakby. Tak tylko podpowiem. Um, ale jeśli znikają, to spoko. To nie, to nie, to niech, to niech sobie będzie zablokowana. Detektyw Harry. Wow, ale my się nachodzimy. Przynajmniej nie będę się martwił, że odcinek będzie za krótki. Hehe. Um, cykanie dziwne słyszałem. Ale to, to chyba w zamyśle w melodii. No, ewidentnie to jest melodii. Dobra. Um, dobra. Alchemik. Czy jest w stanie wykonać dla mnie ładunek wybuchowy? Znowu zginęliśmy, no kurde mol, no. Za duża szansa chyba na to jest, albo za dobrze się wpasowuje w tę szansę. Mm. O, no i wszystko jasne. Eee, jadę autem po kumpla. Dałem mu właśnie znać, bo widzę, że napisał i napisał w temacie, że chciałby się rano najpierw wypakować, zanim zaczniemy zwiedzać miasto. I dla mnie jakby to logiczne, to nie jest tak, żebym go od razu z walizami zabierał e, w miasto. Bez przesady. Więc no. Um. <clears throat> Nawet maczka sobie nie zjemy, musimy sobie śniadanie w domu zrobić. No życie, no. To nawet dobrze, bo tak ostatnio wracam do diety na fulla. Więc nawet dobrze, że nie będę miał wymówki, żeby skoczyć tam na śniadanie, ale pewnie i tak będę głodny, tam czekam na niego. Um, kapitan Straży Port Portowej Verdent. Um, granulowany proch czarny.
Ech, powiem wam. Sorry, że ziewam. Ale powiem wam, że to jest już czwarty odcinek, który do przodu nagrywam dzisiaj. To jest to to. Eee, czwarty odcinek, który do przodu nagrywam. Trzy odcinki Margonem nagrywałem. Teraz wam e, nagrywam Alkatrię. I w połączeniu z siłownią, długim spacerem plus paroma innymi rzeczami, to tak troszkę jestem już zmęczony, szczerze. Ale dobrze, wcześniej pójdę spać, to wcześniej będę gotowy. Wcześniej będę gotowy e, wstać. Bo jak bardzo bym zmęczony dzisiaj nie był, to jeśli pójdę spać powiedzmy dwudziesta druga, najprawdopodobniej się sam z siebie obudzę gdzieś tak o piątej. Myślę, że o piątej. Um, a ustawię sobie budzik, żeby jednak wcześniej się obudzić, bo tak jak mówię, no muszę o piątej to już być tam na miejscu. E, więc no. E, dobra. A, kieły. No, skała zagradza drogę. Bombowo, zatrzęsło nami. Ożywiony wilkołak. Poko- Aha, pokonałem go. Jestem sparaliżowany, ale fajnie. To miga mi tutaj, bo kurde nogą ruszyłem kabel e, od lampy. A nie jest to mm, niemiecka jakość, jak to mówią. Dobra. Zbieramy się. Wiszące ciało. Wyrwij kieł wisielcowi i wróć do portu. Zakrwawiony wilczy kieł. What the fish? Co tu się dzieje? Ile tego? Okej, ale jak nam już odblokowało. Włócznia tubylców. Co jest? Broń na pięćdziesiąty poziom. Atak trzysta dwa. No. Hmm. Nie no, więcej bonusów mam jednak z e, Rzadziocha, więc no. A to pewnie jakaś pamiątka. Aha. W przyszłości się może przydać. Dobra, to go odkładamy, jak się może przydać. Tak samo jak to się może przydać. A to chyba nawet wiem, bo tu jest konkret, żeby go zanieść i będziemy to testować w jednym odcinku. Myślę, że w następnym spróbujemy to przetestować, co to zrobi. Jeśli to tylko nagrodę da, no to coś jeszcze więcej wymyślimy. Ale jeśli to questa jakiegoś zaczyna czy coś, ach, ale chyba nie. Ale zobaczymy. Chętnie się przekonam, co to robi. Um, kapitan Straży Portowej Verdent. Dobrze, lecimy do niego, poka- pokażemy mu kieł. Um, I być może już będziemy kończyć questa, bo w sumie jak ubiliśmy tego wilkołaka, mamy go z głowy i tak dalej, to tam na luzie.
Wow. To pierwszy z trzech odcinków Alkatrii, które muszę dzisiaj nagrać. Um, no ale dobra, nie jest źle. Tak czy siak energia jest pozytywna. dziesięć koła złota. No nie, jeszcze ten zastrany detektyw. Tak mi się już nie chce do niego łazić. Ech. Następnie odpocznij, trochę źle się czujesz. Aha. No nie wiedziałem, że się źle czuję. No cóż, trudno. Życie gniecie. Życie jak jajko jest, znosić trzeba je. Ewentualnie w następnym odcinku zrobimy kolejną część z ciemnej strony Portu Verdent, bo... Ile nam tego zostało? Piąta część. Piąta część jest ostatnia. To w następnym odcinku zakończymy sobie ciemną stronę Portu Verdent, a, a potem sprawdzimy ten młot jeszcze w następnym odcinku. Ja już się głodny robię. Pora na kolację. W ogóle ja to mam też ostatnie chwile, żeby coś zjeść, bo ja muszę być dwanaście godzin bez jedzenia jutro. E, rano. Na badanie. Badania jakieś tam, coś tam. Um, dobra, moi drodzy, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Przypominam, że w opisie filmiku macie link zarówno do założenia konta w Alkatrii, yy, za co dostaniecie bonusiki, yy, jak i do mojego Discorda, gdzie możemy sobie razem się spotkać, posłuchać, yy, pogadać i yy, może nawet pojawicie się w odcinku. Tyle na dziś. Cześć.